W poprzednich odcinkach
Najpierw zmierzymy panu nogę, następnie zrobimy obchód, wyznaczymy tak zwaną strefę.
poznaliśmy skazanego objętego systemem dozoru elektronicznego.
Z bransoletem można prowadzić praktycznie normalne życie z pewnymi ograniczeniami. Jakbym kogoś zamordował, no to nie dostałbym bransolety. Z tego, co tam czytałem bynajmniej, to tam takich no, ludzi, którym się noga przeciąg owinęła.
O skuteczności systemu rozmawialiśmy z funkcjonariuszami.
Tak naprawdę tylko siedem procent osób tej kary nie kończy, że tak powiem, z własnej winy. Jeżeli skazany przeciął sobie nadajnik i mówiąc kolokwialnie uciekł, wówczas taka osoba no niestety utraciła swoją szansę odbywania kary w tym systemie. No i niestety czeka ją odbywanie kary w zakładzie karnym.
Poznaliśmy skazanych kierowców, którzy prowadzili pod wpływem alkoholu.
Kończyła się prosta, zaczynał się zakręt i zjechałem na przeciwległy pas.
I co się stało?
Miałem zderzenie czołowe z drugim samochodem.
Wie pan, kto zginął?
Wiem, że to było dwóch starszych mężczyzn.
No ja znam siebie, na pewno wiem, dopóki nikogo nie utrąciłem, to wiedziałem, że na pewno nikogo nie uderzę, ale są przypadki, że akurat ktoś się nie obejrzy, wejdzie z telefonem na jezdnię.
Pijanemu kierowcy będzie trudniej zareagować.
Każdy, kto nadużywa, powinien o tym wiedzieć i na pewno wie, że dlatego się chwieje na nogach. Tak samo działa to w aucie, tylko tyle, że nie są nogi, tylko koła.
W jaki sposób y, spożywanie alkoholu wpływa na kierowcę?
Więcej odwagi w alkoholu, człowiek się czuje luźniej.
Podglądaliśmy zajęcia resocjalizacyjne dla nietrzeźwych kierowców w zakładzie karnym w Potulicach.
Uczą się obliczać stężenie alkoholu we krwi, poznają wpływ alkoholu na funkcjonowanie kierowcy, mają także możliwość skorzystania z alkogogli.
Dokąd tym razem dotrzemy i kogo poznamy?
Hala należąca do duńskiej firmy. Każdego dnia zatrudnieni wykonują tutaj meble, które trafiają między innymi do Danii, Szwecji, Niemiec czy Holandii. Wykonują te same obowiązki co każdy pracujący na co dzień w tego typu zakładzie. Po skończonej pracy wracają jednak nie do swoich mieszkań, a cel, które dzielą wraz z innymi współosadzonymi. Kim są skazani pracujący na terenie zakładu karnego w Potulicach? Czas poznać ich historię.
Od jak dawna jest pan w tym zakładzie karnym?
W zakładzie karnym jestem od grudnia.
I co się stało, że pan tutaj trafił?
Trafiłem tutaj za zaległe niepłacone alimenty.
Ile ma pan dzieci?
Dwóch synów, dziesięć i dziewięć.
Przez jak długi czas nie płacił pan alimentów?
Jakieś od półtora roku.
Dlaczego?
A miałem problemy z pracodawcami, którzy słabo płacili i nie było mnie stać na opłacanie tych alimentów.
Półtora roku niepłacenia alimentów, jakie to są kwoty?
Ja miałem zasądzone osiemset złotych na obydwu synów.
Nie próbował się pan porozumieć z byłą partnerką, wytłumaczyć, że mam taki problem, nie płaci mi pracodawca, nie mogę płacić teraz na dzieci.
Próbowałem, ale po prostu do niej nie docierało. Ma, ma teraz innego partnera i nie idzie się z nią normalnie porozumieć.
A z dziećmi jest pan w kontakcie?
Mam kontakt, chociaż trochę utrudniony.
Wiedzą, że jest pan w tej chwili w zakładzie karnym?
W tej chwili chyba nie, chociaż mogą się, mogły się od niej dowiedzieć.
Dzieci wiedzą, że nie płacił pan alimentów?
No wiedzą, no ale na wolności i tak starałem się w miarę możliwości chociaż im cokolwiek kupować. Oprócz tego, że no, miałem te alimenty do płacenia.
Czyli nie płacił pan alimentów, ale kupował pan różne rzeczy, tak?
Tak, no różne rzeczy im kupowałem albo cokolwiek załat- starałem się załatwiać, jak miałem taką możliwość. Chłopaki chcieli czy laptopa, czy cokolwiek, no to też było głupio jako ojcu odmówić, żeby im nie załatwić tego laptopa.
Wtedy tata kupował laptopa, ale nie przelewał pieniędzy, nie płacił alimentów.
Tak.
Został pan skazany za jazdę pod wpływem alkoholu i za niepłacenie alimentów. Co było najpierw?
Z partnerką piliśmy razem, jak to się mówi. No jak się pojawiło dziecko, no to były takie momenty, że trzeba było wyjeżdżać w delegację. No w delegacji, jak to w delegacji, dalej się piło. Nie?
Alkohol to jedno, ale z drugiej strony też jest ta jazda pod wpływem alkoholu. Jak to się stało, że pan wsiadł do samochodu pod wpływem?
Po prostu akurat tak się nadarzyło, że ja myślałem bynajmniej, że akurat wyczeźwiałem na tyle, że mogę wsiąść i podjechać do tego sklepu. Wsiadłem w samochód, po prostu podjechałem.
Jechał pan po alkohol?
Tak. Alkohol zakupy akurat świąteczne. Nie? I to były dni świąteczne przed Sylwestrem. Nie?
I co się stało?
No i akurat zatrzymała mnie policja. Trafiłem do więzienia. Nie? Także alkohol pojawiał się w moim życiu.
Próbował pan przestać pić?
Ogólnie nie czułem takiej potrzeby i nie zdawałem sobie sprawy, że stałem się alkoholikiem.
Pomogła mi tutaj pani Monika z terapii. Sam dobrowolnie, jak trafiłem do więzienia, to stwierdziłem, że potrzebuję pomocy.
Czyli terapia dopiero pojawiła się w więzieniu.
Tak.
Mówił pan o tym alkoholu, ale też z drugiej strony o niepłaceniu alimentów. Dlaczego pan nie płacił na swoje dzieci?
No, ciężko mi to odpowiedzieć na te pytanie, dlaczego nie płaciłem. No, po prostu alkohol był ważniejszy w moim życiu niż dzieci, nie?
Czyli te zarobione pieniądze przeznaczał pan na alkohol.
No, alkohol. Każdy się tam ode mnie odwrócił. Mieszkałem sobie w Niemczech i myślałem, że żadna sprawiedliwość mnie nie dosięgnie, po prostu żyłem do przodu.
W jakim wieku są pana dzieci?
Najstarszy ma trzynaście lat, skończone. Drugi z synów ma pięć lat. Teraz tych dwóch najmłodszych to ma roczek i sześć miesięcy. No i drugi ma dwa lata.
Najstarszy syn już na pewno wiele rozumie, bo jest nastolatkiem.
Dwa i pół praktycznie. Nie?
On wie, że jest pan w więzieniu właśnie z powodu tego, że nie płacił pan alimentów?
Tak, wie. Po tym długim czasie, co na przykład odbywałem karę, to też bardzo dużo się zastanawiałem, nie? Jak to, jak to wytłumaczyć swojemu synowi, dlaczego tu się znalazłem. Nie? Po prostu nie miałem z nim takiego kontaktu normalnego, ani telefonicznego, będąc za granicą, nie?
I co pan mu powiedział, kiedy ten kontakt udało się odnowić?
No, przyznałem się do winy po prostu, że źle zrobiłem, nie? Obiecałem mu, że postaram się naprawić te wszystkie krzywdy, które mu wyrządziłem. Na pewno nie cofnę tego czasu.
Nie próbował pan zmienić pracy albo rozmawiać z pracodawcą o tym, że potrzebuję tych pieniędzy, bo mam jeszcze inne zobowiązania?
Pracowałem u różnych pracodawców, no ale do, do niektórych to nie docierało. Oni się tłumaczyli tym, że nie mają przelewu. Im inwestorzy nie płacą i oni płacą tak, jak mogą. Nawet jeden był taki, że powiedział, że jak się nie podoba u niego praca, to można odejść, bo on ma wielu innych chętnych.
A czym się pan zajmował na wolności?
Prace ogólnobudowlane.
Teraz pracuje pan na terenie zakładu karnego. Czym się pan tutaj zajmuje?
Tutaj dostałem pracę na stolarni.
I co pan robi na przykład?
Tutaj na stolarni składamy kanapy. Przychodzę codziennie i pracujemy po osiem godzin. Dzięki temu jestem w stanie te-, teraz spłacać te alimenty. Nie rośnie mi aż tak te zadłużenie.
Są jakieś uwagi względem niewywiązywania się z obowiązków pracowniczych któregoś skazanego?
Nie, nie. Obecnie, obecnie jest tak, że ci, co pracują, to wykonują tą pracę dobrze, angażują się praktycznie w stu procentach. Nie mamy takich osób, e, z których byśmy chcieli zrezygnować w tej chwili, także
A tutaj pan Dobrze wykonuje swoje obowiązki?
Tak, tak. To jest bardzo dobry tapicer.
Aha.
Dobrze tapiceruje.
Dobrze. Czyli zostaje na tym stanowisku.
Yy, tak. Znajdujemy się na terenie hali produkcyjnej, na której pracują osadzeni. Osadzeni pracują na dwóch zmianach, na każdej zmianie około pięćdziesięciu osób. Wykonują meble tapicerowane, elementy kanap od podstaw, zbijają je, potem wyklejają, a następnie w ostatnim etapie tapicerują. W ciągu szesnastogodzinnej zmiany wykonujemy kanap około trzystu, a myślę, że w przyszłości będziemy wykonywać ich około czterystu do pięciuset dziennie. Ile panu się udało dzisiaj zrobić tutaj na motor?
Panie kierowniku, pan popatrzy. Tro, troszeczkę dzisiaj mam taką listę tutaj zrobioną. Parę kompletów, które jest dwadzieścia kompletów, całych kompletnych mam porobione, więc powinien pan być zadowolony.
Oby tak dalej.
W tej chwili ogólnie od, od kilku miesięcy zajmuję się montażem tych mebelków. Skręcam blaszki, skręcam do kupy, wypycham poduszki, skręcam nóżki na placu. No i ogólnie poprawkowi poprawiają i komplet jest gotowy. Nie mamy co siedzieć na celi, prawda, bo jest jak jest, nie, prawda? Czas szybko leci, tu dostajemy zawsze jakieś zarobki, można sobie coś kupić, coś rodzinie pomóc oczywiście. Jesteśmy zadowoleni.
W Zakładzie Karnym w Potulicach skazani podejmują zatrudnienie w ramach programu Praca dla więźniów. Jest to ministerialny program realizowany przez Służbę Więzienną, który wspiera szeroko rozumianą readaptację społeczną osób przebywających w zakładach karnych i aresztach śledczych, a w szczególności ich aktywizację zawodową. Powszechność zatrudnienia w Zakładzie Karnym w Potulicach wśród skazanych wynosi obecnie ponad dziewięćdziesiąt pięć procent, co oznacza, że spośród skazanych, którzy mogą podjąć pracę, właśnie taki odsetek znalazł zatrudnienie.
Każdemu skazanemu zatrudnionemu odpłatnie przysługuje wynagrodzenie. Jeżeli skazany zatrudniony jest w pełnym wymiarze czasu pracy, wynagrodzenie ustala się w sposób zapewniający osiągnięcie y, kwoty minim-, co najmniej minimalnego wynagrodzenia. Jeżeli skazany nie przepracował pełnego wymiaru czasu pracy, wynagrodzenie wypłaca się proporcjonalnie do przepracowanego wymiaru czasu pracy lub wykonanej normy pracy.
Skazani, którzy podejmują zatrudnienie w zakładzie karnym, mają możliwość samodzielnego spłacania zobowiązań finansowych, takich jak kary pieniężne czy obowiązek alimentacyjny. Na terenie Zakładu Karnego w Potulicach karę pozbawienia wolności za niewywiązywanie się z obowiązku alimentacyjnego odbywa obecnie czterdziestu czterech osadzonych. Większość z nich zatrudniona jest odpłatnie, dzięki czemu mogą realizować swoje zobowiązania.
A jak wygląda praca w tym miejscu? Jest tutaj jakiś podział obowiązków? Wymieniacie się tymi obowiązkami?
Na stolarni no ogólnie tutaj się dzielimy obowiązkami, bo tutaj stolarnia tylna wspomaga linię, która jest główną linią produkcyjną. My się dogadujemy z kolegami z linii i wspólnie ustalamy, kto jakie kanapy montuje.
I wtedy montujemy dane kanapy na daną linię.
Czyli ważna jest współpraca.
Musimy się dogadywać, bo współpraca jest najważniejsza, żeby nie było nieporozumień, że są, że jest, robione są dwie kanapy i są niepotrzebna jedna.
Czyli mimo tego, że jesteśmy na terenie więzienia, dogadujecie się? Jest ta koleżeńska współpraca, można tak powiedzieć? Czy koleżeńska to zbyt duże słowo?
Nie, no jest koleżeńska współpraca i dogadujemy się. Tym bardziej tutaj na terenie zakładu, no musimy się dogadywać, bo inaczej to by nie miało sensu.
A mówicie sobie, dlaczego pracujecie, dlaczego to dla was tak ważne? Tak jak w pana przypadku, spłacam alimenty, ktoś inny podaje inny powód.
No rozmawiamy, jak mamy wolne na przerwach, to sobie rozmawiamy o różnych takich sprawach, czy kto za co jest i dlaczego, no. I każdy też jest zadowolony, że ma tą pracę. Bo zawsze się parę złotych, tak jak w moim przypadku mam i na płacenie alimentów, i mam na to, żeby sobie tu w zakładowej kantynie jakieś zakupy zrobić. Bo akurat nie mam pomocy z wolności od nikogo, no to muszę sobie sam tutaj radzić.
Teraz pracuje pan na terenie zakładu karnego. Ta praca pozwala na spłacanie tych zobowiązań?
Tak, dzięki dużemu zaangażowaniu w pracę po prostu, żeby ten czas jakoś szybciej mijał i dzięki pracy to idzie spłacić alimenty. No wiadomo, no trzeba pracować, to zależy też od wyroku, jakiego się ma. Nie?
Pan usłyszał półtora roku.
Tak.
A przez jaki czas nie płacił pan alimentów?
<laughs> Nie jestem w stanie powiedzieć, po prostu jakieś pieniążki na pewno tam były dawane, ale nie były regularnie tak, jak było umówione w sądzie, nie?
To jak duża kwota jest do spłacenia, czy też była do spłacenia? Bo jak pan mówi, cały czas teraz pan prze...
Gdzieś było około piętnastu tysięcy.
Po wyjściu z zakładu ile jeszcze zostanie?
Po wyjściu z zakładu praktycznie nie zostanie nic, bo zanim trafiłem tutaj, poznałem takiego dosyć dobrego człowieka, który zatrudnił mnie na stałe i automatycznie zobowiązuje się spłacić całe zadłużenie.
Ale ta praca na terenie zakładu też y, pomaga.
Też bardzo dużo mi pomogła, też.
A czym się pan zajmuje tutaj?
Ogólnie ogólnobudowlane. To, co lubię, to robię.
Panie oddziału, skontrolujemy dzisiaj celę jedenaście. Osadzeni z tej celi są w zatrudnieniu zewnętrznym. Sprawdzimy, czy nie kombinują coś na boku z, z zewnątrz.
Tak jest, panie kierowniku.
Mieliśmy podejrzenie, że mogą znajdować się tutaj substancje niedozwolone. Pies nie ujawnił żadnego miejsca ewentualnego przechowywania tych substancji. Osadzeni również zostaną podani na zawartość środków odurzających w organizmie kontroli i zobaczymy, jaki będzie rezultat. Przed chwilą dokonaliśmy kontroli tych szafek przy pomocy psa specjalnego. Funkcjonariusz z psem nie ujawnili żadnych substancji niedozwolonych, także udali się do dalszych czynności służbowych, a osadzeni po zakończonej pracy tutaj przyjdą się przebrać i, i opuszczą zmianę.
Obecnie spośród wszystkich osadzonych w zakładzie karnym w Potulicach prawie pięciuset pracuje. Ponad połowa za swoją pracę otrzymuje wynagrodzenie. To skazani zatrudnieni na terenie więzienia, w kuchni, kantynie, a także osoby pracujące w hali zajmującej się produkcją mebli. Skazani otrzymują też wynagrodzenie za pracę w firmie spawalniczej, w nadleśnictwie czy przy pracach budowlanych. Ci, którzy zatrudnieni są nieodpłatnie, najczęściej pracują na rzecz zakładu karnego w wymiarze do dziewięćdziesięciu godzin miesięcznie, a także w urzędzie skarbowym czy przy pracach publicznych i na cele charytatywne. W systemie bez konwojenta pracę wykonuje ponad pięćdziesięcioro skazanych.
Znajdujemy się na terenie firmy produkcyjnej, w której zajmujemy się produkcją transporterów dla branży automotive. W chwili obecnej pracuje tutaj piętnastu osadzonych, którzy zajmują się cięciem materiału, pracami spawalniczymi. Pracownicy przy, przychodzą do pracy na godzinę ósmą, pracują osiem godzin, przysługują im ustawowe przerwy, pracują do godziny szesnastej. W tej firmie mamy zatrudnionych pracowników cywilnych, którzy pracują równolegle z osadzonymi. W przeciwieństwie do niektórych pracowników cywilnych, osadzeni wykazują dużo większe zaangażowanie i chęć pracy.
Poprosiłam Pana na rozmowę, aby omówić wobec Pana dalsze oddziaływania tutaj w zakładzie karnym. Rozważam przedstawić Pana kandydaturę dyrektorowi zakładu karnego w kwestii skierowania Pana do pracy poza terenem zakładu karnego w systemie bez konwojenta. W związku z tym mam do Pana kilka pytań. Jak wygląda Pana sytuacja rodzinna? Czy ma Pan kontakt z członkami rodziny, z kimś bliskim?
Znaczy mam kontakt z moją konkubiną, z którą obecnie jestem w związku.
Dobrze. Jest Pan odwiedzany przez tą panią?
Znaczy no na razie jeszcze nie przyjeżdżała, ale mamy kontakt telefoniczny.
Dobrze. Czy ma Pan miejsce zamieszkania po wyjściu z zakładu karnego?
Tak, mam.
Przed skierowaniem skazanego do zatrudnienia poza terenem zakładu karnego analizujemy jego sytuację rodzinną. Jest to bardzo ważna przesłanka przy kierowaniu skazanego do zatrudnienia poza terenem w systemie bez konwojenta, gdyż skazany, który ma niejasną taką sytuację, w rodzinie występują jakieś choroby, bądź skazany nie miał od dłuższego czasu żadnych informacji, co się dzieje w domu, może on oddalić się z miejsca zatrudnienia, będą wobec niego podejmowane konsekwencje prawne i dyscyplinarne.
Kierując skazanego do pracy, uwzględnia się w miarę możliwości zawód, wykształcenie, zainteresowania oraz potrzeby osobiste skazanego. O zdolności zatrudnienia skazanego na danym stanowisku decyduje lekarz medycyny pracy.
Jaki jest Pana wyuczony zawód?
Pracownik ogólnobudowlany.
Czy ukończył Pan jakiś kurs dodatkowy?
Kurs spawacza w tutejszej jednostce.
Dobrze, a posiada Pan zobowiązania alimentacyjne?
Posiadam.
W takim bądź razie komórka zatrudnienia poprze Pana kandydaturę do pracy w systemie bez konwojenta. Będzie to zatrudnienie odpłatne w firmie spawalniczej.
Czym się będzie pan teraz zajmować?
No, otrzymałem szansę od pana dyrektora o podjęciu pracy wolnościowej. Przeszłem już kurs spawaczy, no i mam iść na pracę wolnościową poza teren zakładu karnego.
To duży kredyt y, zaufania od zakładu karnego
No dla mnie też to wiele znaczy, bo człowiek będzie się trochę bardziej swobodniej czuł w tej pracy poza terenem, no ale będzie też wiedział, że no musi pracować i nie może zawieść zaufania dyrekcji.
i musi do zakładu karnego wrócić.
No oczywiście, no to tak samo jak na wolności się wracało z pracy do domu.
Pracuje pan na terenie zakładu, czy, czy opuszcza pan zakład na czas pracy? Jak to wygląda?
Dostałem prace wolnościowe też na terenie zakładu, ale na jednostce O Z u, nie? Bez, praca bez konwojenta.
To znaczy, że dostał pan kolejną szansę, bo praca bez konwojenta oznacza, że jednak musiał się pan wykazać pewną odpowiedzialnością.
Tak, tak. Znaczy odpowiedzialność jest bardzo, bardzo duża. Pokusy, te, jak to się mówi, też mogłyby być, ale po prostu no, po terapii nie czuję żadnych pokus, po prostu praca i odzyskać po prostu wolność chcę.
Czyli potrafi być pan odpowiedzialny.
Po zrozumieniu swojego błędu potrafię.
Będzie pan chciał kiedyś powiedzieć swoim dzieciom o tym, że trafił pan do więzienia właśnie z takiego powodu?
No będę starał się to powiedzieć i żeby w przyszłości oni nie popełnili takich błędów jak ja. No i ogólnie no muszą poznać życie i żeby normalnie się teraz uczyć, potem mieć jakąś normalną pracę, żeby za inne Przestępstwa nie trafi do zakładu karnego. A lepiej, żeby ich to nie spotkało.
Co by teraz powiedział Pan swoim dzieciom, jako osoba, która odsiedziała ten swój wyrok, wkrótce wychodzi na wolność, ale jeszcze rozmawia ze mną, będąc na terenie zakładu karnego?
Obecnie, że ich przepraszam i że po prostu zmienię to. Że będą widzieć we mnie innego człowieka niż byłem kiedyś. Tutaj będąc, zrozumiałem naprawdę dużo, że źle zrobiłem. Podejrzewam, że z najstarszych synów na pewno chciałby w tej chwili być, na przykład przyjechać na widzenie i by na pewno nie patrzył na te kilometry, że na przykład ma trzysta pięćdziesiąt czy czterysta kilometrów, po prostu by przyjechał.
Teraz Pan go odwiedzi.
Teraz ja go odwiedzę. Już niedługo.
Trzymamy za to kciuki. Kiedyś nie wywiązywali się ze swoich obowiązków. Teraz każdego dnia wychodzą do pracy i spłacają swoje dawne zobowiązania. Skazani, których poznaliśmy, jak sami mówią, mogli zupełnie inaczej pokierować swoim losem. Ich historie służą ku przestrodze. Warto wcześniej przemyśleć kilka spraw, nim trafi się do zamkniętego świata. Do zobaczenia.